Cześć, Paweł Duda z Projekt Marketing. Dzisiaj chciałbym pokazać Ci, jak tworzyć cele w narzędziu Google Analytics. A dokładnie jak sobie stworzyć cel, który będzie nam mierzył ilość użytkowników, którzy przebywali na naszej stronie dłużej niż wybrany okres czasu. Czyli zobacz, jak to zrobić krok po kroku w narzędziu Google Analytics. Jesteśmy już w narzędziu Google Analytics. W tym momencie mamy obecnych dwóch użytkowników w naszej witrynie. Aby zdefiniować sobie nowy cel, należy przejść do zakładki Administracja. Tutaj w tym widoku danych dodajemy cele i klikamy Dodaj nowy cel. I w tym momencie, jak widzisz, mamy tutaj różne możliwości konfiguracji celu, ale my teraz wybierzemy cel niestandardowy, przechodzimy dalej i tutaj nazwa celu, czas 3 minuty. To będzie oznaczało, że chcemy mierzyć użytkowników, którzy byli na stronie przynajmniej 3 minuty. Czyli zobacz, tutaj mamy czas trwania co najmniej 5 minut, czyli to jest właśnie typ celu, czyli chcemy tutaj w tym momencie mierzyć czas użytkownika, który będzie przebywał na naszej stronie Projekt Marketing przynajmniej 3 minuty lub dłużej. A więc wybieramy tą opcję i przechodzimy dalej. I tutaj czas trwania celu większe niż 3 minuty. I tutaj nie przypisujemy żadnej wartości pieniężnej do konwersji. Klikamy zweryfikuj ten cel. Na podstawie danych z ostatnich 7 dni współczynnik konwersji tego celu wyniósłby 26,44%, czyli całkiem, całkiem fajnie. Więc zapisujemy te nasze wszystkie zmiany. Ok, a więc właśnie w taki sposób stworzyliśmy nasz pierwszy cel w narzędziu Google Analytics. Jeżeli masz jakieś pytania dotyczące tworzenia celów w narzędziu Google Analytics, to śmiało zadawaj pytania do tego filmu. Oczywiście mile widziana łapka w górę oraz subskrypcja naszego kanału Projekt Marketing. Dzięki temu Google będzie szerzej promował ten film, a w efekcie ten film dotrze do szerszej grupy odbiorców. Trzymaj się, cześć!